Zbliżamy się do pikiety pod Dolnośląską Izbą Lekarską w sprawie doktor Anny Martynowskiej.
Dzisiaj we Wrocławiu w tej sprawie ogniskują się sprawy większe. Pani doktor Martynowska staje tutaj jako oskarżona i, jak rozumiem, do tej pory sądzona zaocznie w sprawie, która jest sprawą nas wszystkich.
Hej.
Sprawa wolności osobistej przeciwko,
Pani doktor?
przeciwko pozbawieniu prawa do prywatności, w tym jakże istotnej tajemnicy lekarskiej, która przestała być w tym roku tajemnicą, skoro, skoro y, większość Polaków i nie tylko Polaków wprawiona została w błędne mniemanie, że byle komu należy się spowiadać ze swojego stanu zdrowia, swoich planów leczniczych, rekonwalescencyjnych, a więc odarcie z prywatności, zniszczenie systemu opieki zdrowotnej, czy usług medycznych, czy jak to się kiedyś mówiło, służby zdrowia. Wielka dewastacja, dezorganizacja. Do pani doktor, bo skoro jest tak pięknie, to niech was Polska i świat zobaczy.
Jakie są formalne zarzuty wobec pani doktor, skoro aż tak restrykcyjną karę za te... Bo ja mam ze sobą nawet przyniosłem kodeks etyki lekarskiej. Bo nie wiem, czy to z tytułu kodeksu etyki lekarskiej, czy z jakiegoś.
Więc ja, przygotowując się do sprawy, bo powinniśmy zawsze do tematu podchodzić z punktu widzenia obowiązujących przepisów, one są podstawą e, oczywiście do działania organów dyscyplinarnych, e, także samorządu lekarskiego, e, to e, powiem tak, że jest to kompletnie nieuzasadnione.
Bezwzględnie.
Te dokumenty, które miałem do dyspozycji, e, a w szczególności jedno uzasadnienie, wskazuje nam na cztery, powiedzmy sobie w cudzysłowie, fakty. Dlaczego w cudzysłowie, to za chwilę, bo jest tam mowa po pierwsze o maskach, po drugie, czyli jakby o zakazie używania masek, co nie miało miejsca, bo przecież nikt nikomu tego nie zakazuje.
Mhm.
Jeżeli komuś to sprawia przyjemność, ale daje, albo daje złudne poczucie bezpieczeństwa, to niech używa, ale jeżeli komuś to szkodzi, jeżeli to jest po pierwsze w ogóle nielegalne, a jest to nielegalne i od początku było nielegalne nakazywanie stosowania masek wszystkim zdrowym ludziom, no to nie powinni być do tego zmuszani. Więc po pierwsze maski, po drugie kwestionowanie epidemii, po trzecie kwestionowanie pandemii i po czwarte, yy, powiedzmy sobie, yy, jakby to określić, No, niejednoznaczne wypowiedzi na temat skuteczności szczepień na COVID.
Mhm.
E, takie są <laughs> zarzuty, więc z punktu widzenia artykułu cztery ustawy o zawodzie lekarza i lekarza dentysty e, i przepisu pięćdziesiątego trzeciego, jak dobrze pamiętam, ustawy o izbach lekarskich w związku z przepisami kodeksu etyki lekarskiej, bo do tych się odwołuje w szczególności artykuł pięćdziesiąty trzeci ustawy o izbach lekarskich, no to nie ma podstaw do tego, żeby komuś zakazać, bo mamy już mowę, mowę o tymczasowym zakazie wykonywania zawodu od dwudziestego czwartego lipca ubiegłego roku, komuś zakazać wykonywania zawodu lekarza.
Bezwzględnie tak, tym bardziej, że...
Kompletny nonsens. Jeżeli jeszcze popatrzymy na artykuł pierwszy etyki zawodowej, gdzie są trzy ustępy, to wprost jest powiedziane, że lekarz powinien przede wszystkim też troszczyć się o zachowanie praw człowieka w wykonywaniu swojego zawodu. A w tych sytuacjach, z którymi mamy do czynienia, gdzie zachowanie członków rządu, włącznie z Jadwigą Emilewicz, o której w dzisiejszej nocy przeczytałem, że dwóch synów wywiozła na, na ferie i sobie szusowali po stokach, a innemu plebsowi tego nie pozwol-, na to nie pozwolono, no to pokazuje, jakie mamy nastawienie rządzących. Gdy idzie o szczepionki, to też wiadomo, jaka jest, jaka jest sytuacja. W tej chwili mamy już pierwsze dane z różnych krajów. Czytałem też wczoraj w nocy, że w Norwegii ludzi powyżej osiemdziesiątki zmarło dwadzieścia sześć osób. I jest duże prawdopodobieństwo, że w związku z tym, że zastosowano tę szczepionkę, dlatego że ludzie ci mają osłabiony układ immunologiczny ze względu na wiek, choroby ciężkie, które mają z natury właśnie tego wieku i do, do, dopuszczenie jeszcze e, takiej szczepionki, która powoduje jakby synergię ataków wirusów w organizmie, bo się wzmacnia te wirusy, które już są, powoduje, że człowiek może umrzeć. No ale Norwegowie się do tego przyznają, będą to badać, jakkolwiek ze szczepień na razie nie rezygnują. U nas nie wiem, jak będzie. No, kuriozalną rzeczą jest, jak się popatrzy na zasady etyki, to chyba też była podstawa, ale takiego nieformalnego, bo tego wprost nie wyrażono zarzutu przeciwko pani Annie Martynowskiej, to jest obsługiwanie ludzi. No, mamy w tej chwili potworną śmiertelność.
Prawdy do drogi teorii spiskowych, do tego tak łatwo dążą nasi przeciwnicy, te argumenty naprzeczają silnie i zwykle nazwanym konsekwencją mówić o tym, zostanie
W listopadzie zmarło dwa razy więcej osób niż w listopadzie ubiegłego roku. Dokładnie o trzydzieści tysięcy więcej. W listopadzie dziewiętnastego zmarło trzydzieści tysięcy, a w listopadzie dwudziestego sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Z czego się to bierze? Z powodu nieleczenia na ciężkie choroby. Yy, terapie rakowe, artykuł z naszego dziennika sprzed paru tygodni, tylko w dziesięciu procentach są realizowane.
to, to nie wstydzimy się tego, nie bójmy się mówić prawdy tak jak pani Martynowska, jak nasz profesor, pan, pan Grzegorz Braun.
Tu, na tej pikiecie są ludzie, których rodzice nie zostali przyjęci na planowe operacje rakowe,
Ufam.
Jak wzywa Sebastian Pitoń do debaty narodowej.
odesłani do domu nawet bez witamin i bez powiedzenia, co, co ma się dziać. No wiadomo, że ci ludzie będą umierać w domu.
Oczywiście koniecznie narodowej. W tym sezonie wszystko musi być narodowe i narodowa kwarantanna, i narodowe wyszczepianie, więc wzywa Sebastian Pitoń do narodowej debaty na temat miana i pandemii środków zaradczych, czy przypadkiem dżuma nie
Mamy takich przypadków coraz więcej. To też będzie rodziło potem odpowiedzialność odszkodowawczą jednostek organizacyjnych, które tego zaniechały, bo wiemy, że na razie na podstawie ustawy z dwudziestego ósmego października ci, którzy zaniechają leczenia o takich osób, które leczenia wymagają, nie będą ponosiły osobiście odpowiedzialności karnej.
No tak, ale to wynika z artykułu dwudziestego czwartego tej ustawy o tak zwanym
jest gorsza od cholery. I my powtórzmy to wezwanie.
Tak, tej zmieniającej ustawie, tak jest.
dobrym Samarytaninie, co jest, uważam, bardzo dziwną sprawą.
Domagajmy się narodowej debaty na ten temat, a tu jest tymczasem pan Socha
Ale odbiegliśmy znacznie od tematu, bo chodzi tutaj o naszą, znaczy Koleżankę, lekarkę, która została pociągnięta w ten sposób do odpowiedzialności. Czy e, przewiduje pan jakieś dalsze działania prawne w tym y, wypadku? No bo te zarzuty, które tutaj są, usłyszałem od pana, które są postawione pani doktor, no są, powiedziałbym, mocno absurdalne, tym bardziej, że nie było żadnego nakazu noszenia maseczek, a był to jedynie y, apel, bo nakaz dopiero został wprowadzony w listopadzie bodajże jakąś ustawą.
Znaczy, jak opublikowano, to też nie jest do końca legalne także teraz. Mówimy o tej ustawie zmieniającej ciągle z dwudziestego ósmego października e, ubiegłego roku, opublikowanej w grudniu dopiero ubiegłego roku.
Mhm, tak, tak, tak. To w października, nie?
E, Tam jedynie co się zmieniło, to, to artykuł czterdzieści sześć b e, punkt cztery, gdzie podzielono e, przepis na dwa punkty, cztery i cztery a, i oderwano obowiązek stosowania tak zwanych środków profilaktycznych, do których może być zaliczana także maska, którą nazywam kagańcem, bo do niczego ona innego nie służy, od faktu bycia chorym bądź podejrzanym o zachorowanie. Krótko mówiąc, wtedy do zmiany artykułu czterdzieści sześć b punkt cztery obowiązek noszenia masek z punktu widzenia definicji zawartej w artykule dwa punkt dwadzieścia tejże ustawy z piątego grudnia dwa tysiące ósmego roku o zapobieganiu i zwalczaniu chorób zakaźnych u ludzi odnosił się wyłącznie do osób chorych i podejrzanych. Poprzez zmianę tego przepisu od grudnia, kiedy została opublikowana, i podzielenie punktu czwartego na cztery i cztery a, do punktu cztery a od, w punkcie cztery a zamieszczono wyłącznie stosowanie, środki, stosowanie środków profilaktycznych i to oznacza, że w tej chwili każdy zdrowy człowiek na podstawie tej delegacji ma obowiązek stosowania środki, środków profilaktycznych. Przy czym jednocześnie jest to także pozbawienie bądź ograniczenie różnych wolności. I w tym przypadku już dalej mamy niezgodność z konstytucją, z artykułem trzydziestym ustęp trzy, gdzie jest powiedziane, że wszelkie ograniczanie bądź pozbawienie wolności może być, może mieć miejsce wyłącznie w sytuacji, kiedy dochodzi do zagrożenia jakichś istotnych interesów, życia, zdrowia i tak dalej. I jest to uzasadnione i na dodatek może się to dokonać w ustawie. Natomiast te działania wszystkie, które są robione, to są rozporządzenia Rady Ministrów i te są ciągle nielegalne.
Mhm, tak.